Zapewne nie wszyscy są tutaj stałymi widzami, więc na wstępie przypomnę tylko, że jest to mój drugi sezon ogrzewania domu 230 m2 tym oto kotłem na pellet 11 kW i przez ponad rok borykałem się z ogromnym spalaniem pelletu. Po roku udało mi się ustawić tak ten kocioł, aby spalał mi ilość do zaakceptowania, powiedzmy. Na kanale można znaleźć filmy z pierwszych sezonów, które były koszmarem nowicjusza ogrzewającego dom pelletem. Ale do brzegu, bo szkoda czasu. W tamtym sezonie moja instalacja wyglądała tak. Wrzucam tutaj schemat, czyli zabezpieczenie powrotu było realizowane na zaworze ATV z drugą pompką na powrocie. Sterowanie temperaturą na grzejniki opierało się o zawór czterodrogowy. Najpierw miałem sterowanie manualne, a później dołożyłem do zaworu czterodrogowego siłownik. W takim schemacie dochodziło do walki pomp, gdzie pompa krótkiego biegu musiała być zawsze ustawiona na maksa, aby w pierwszej kolejności dogrzewać powrót, bo uwaga, w tym kotle producent strzelił sobie w kolano i obydwie pompy załączają się jednocześnie. Kocioł nie wyświetla informacji o temperaturze powrotu, dlatego ja sobie założyłem taki termometr na obejmę prowizorycznie. Jaką temperaturę miałem na grzejnikach? Po godzinie na takiej instalacji, po godzinie pracy kotła, grzejniki miały może 20 stopni. Po 5 godzinach pracy na grzejnikach może było 35 stopni, w sensie na górze grzejnika, bo na dole grzejnika były dalej zimne. Na moje uwagi do serwisanta i hydraulika, że grzejniki są zimne na dole, odpowiadali, że grzejniki na dole będą zawsze zimne, ponieważ zimne powietrze zasysa dołem i to dlatego. Wszyscy rozkładali ręce, nawet ja już zwątpiłem i się z tym faktem pogodziłem. I mimo iż grzejniki grzały, można powiedzieć, w temperaturze zbliżonej do temperatury, jaką uzyskuje się na podłogówkach, to dom udało się w miarę ekonomicznie dogrzewać. Więc całą poprzednią zimę grzałem zaledwie ciepłymi grzejnikami. Wtedy byłem w takim stanie złości, że zacząłem szukać innego kotła, bo obstawiałem, że mój ma jakąś po prostu wadę fabryczną, bo jak to po ludzku wytłumaczyć, że woda na kotle osiąga 65 stopni, a temperatura zaraz za pompą CO pokazywała niecałe 35, czasami 38 stopni.
I dodatkowo osoby, które się tym zajmowały zawodowo, utwierdzały mnie w przekonaniu, że wszystko jest ok, przecież kocioł grzeje i dom dogrzewa. Nikt nie rozumiał tego, że to prawda, kocioł dogrzewał, ale jakim kosztem? Chorymi ilościami spalonego pelletu. Zbliżało się lato, umówiłem hydraulika i zleciłem demontaż zaworu ATV, natomiast do zaworu czterodrogowego dokupiłem regulator stałotemperaturowy z funkcją ochrony powrotu. Zdemontowany został zawór ATV, ponieważ wiele osób twierdziło, że najprostszą instalacją instalacji samych grzejników będzie automatyczne sterowanie zaworem czterodrogowym. I żeby była jasność, to ja nie twierdzę, że zawór ATV jest złym rozwiązaniem, ale moim zdaniem lepiej go stosować w podłogówce. Instalacja została przerobiona, poprosiłem również o wlanie do instalacji inhibitora korozji. Całość modyfikacji wyniosła mnie 1500 zł, tam bez jakichś tam groszy, z czego sam regulator to koszt około 1000 zł. Sporo, ale zawsze to taniej niż wymiana całego pieca, czy tam kotła. Zbliżał się drugi sezon grzania. Tym razem kupiłem pellet polski, polecany, i uruchomiłem kocioł z nowym regulatorem. Kupiłem pellet droższy, polski, ponieważ chciałem wykluczyć po prostu możliwość niskiej efektywności spalania samego pelletu. Wszystkie ustawienia wprowadziłem prawidłowo i zacząłem testy. Regulator działał, otwierał się i zamykał. Wiadomo, pierwszy miesiąc trzeba doprecyzować ustawienia do danego domu. Temperatura na powrocie 55 stopni. Na instalacji miałem ustawioną temperaturę 60 stopni. Dzięki oddzielnemu sterowaniu zaworem czterodrogowym udało się odseparować temperaturę załączania pomp. Pompa krótkiego biegu załącza mi się przy 50 stopniach, dogrzewając powrót, i działa na niskim biegu, zaś pompa CO załącza się, gdy temperatura na powrocie będzie o 1 czy tam o 2 stopnie wyższa. I mimo iż teoretycznie wszystko działa, temperatura zaraz za pompą CO pokazywała następujące wartości. Pierwsza godzina około 28 stopni, druga godzina około 32 stopni, czwarta godzina około 42 stopni, a na kotle cały czas grubo powyżej 60 stopni. Kocioł przechodził już w niższe tryby mocy na 50 i na 30%. Podobne temperatury miałem na grzejnikach. Było z zaworem czterodrogowym z automatyką lepiej, bo grzejniki szybciej się dogrzewały, ale wciąż nagrzewały się do połowy. Skoro temperatura na wyjściu uzależniona jest od temperatury powrotu, Pomyślałem, że zwiększę temperaturę powrotu i zwiększyłem ją do 60 stopni. Ale po kolejnych tygodniach palenia zmiana, można powiedzieć, nie była odczuwalna. I znowu kocioł spalał pelet, pracując godzinami, ale efektywność przekazywania ciepła wyglądała tak, jakby coś blokowało przepływ, coś blokowało gorącą wodę. Wtedy zrozumiałem jedno, że zrobiłem wszystko, co byłem w stanie, by moje grzejniki były gorące, a niestety dalej, powiedzmy, były ciepłe. Czyli co? Wracamy do planu C chyba już, czyli do zmiany kotła. Znalazłem kilka ciekawych modeli, ale wiadomo, wymiana nastąpiłaby i tak dopiero w okresie letnim. Być może to taka choroba, nie wiem, a ja mam tak, że jeśli jakiś problem istnieje, muszę go rozwiązać i zrozumieć, gdzie popełniłem błąd. 15 stycznia 2026. Ta data zostanie przeze mnie zapamiętana bardzo długo. Dałem sobie jeszcze jedną szansę. Na spokojnie zacząłem ponownie analizować element po elemencie części składowe w instalacji. Bo wiecie, co mi dawało spokoju? Że zbiornik na wodę CWU mam 100 litrów i jest podpięty bezpośrednio do kotła i nagrzewa się bardzo szybko, a w całej instalacji ja mam zaledwie 10 grzejników, więc ład wody jest porównywalny z wielkością tego zbiornika CWU. Skoro pierwszą przeszkodą, jaką napotyka gorąca woda wychodząca z kotła, jest zawór czterodrogowy, to raczej w nim powinien być problem. Po raz enty zdjąłem budowę regulatora. Kto wie, może zawieradło się przestawiło, ale ja to ustawienie tego zawieradła sprawdzałem już setki razy, czyli wyfrazowana część musi być zawsze ustawiona na godziny 12, 18 czy tam 12, 6. No i tak jest. Nawet mój hydraulik, jak montował instalację, to zaznaczył markerem sobie tą wyfrazowaną część, żeby się nie pomylić. Jednak mimo oznaczeń i mimo wyfrazowanej części nie zakładałem obudowy. Stałem przy zaworze, kręciłem sobie nim raz w lewo na maksa, raz w prawo na maksa i znowu raz w lewo na maksa, raz w prawo na maksa, na w lewo na maksa. Kręciłem tym takim białym plastikiem z zębami. Każdy myślał, że wie, o co chodzi. I odkryłem, że w jedną stronę tak jakby można było zrobić większy obrót o ząbek niż w drugą stronę.
Tonący chwyta się brzytwy, jak to się mówi, więc testowo na własne życzenie, na własne ryzyko przestawiłem sobie ten biały element o jeden ząbek i teraz ta wyfrazowana część, która powinna być na godzinie 12 czy tam 18, została przestawiona o ząbek. Oznaczyłem sobie markerem linię na górze, w razie gdybym chciał wrócić do pierwotnej wersji. Z przestawionym zębem założyłem regulator, odpaliłem kocioł i to, co się stało, było jak realny sen. Kocioł zaczął się nagrzewać, a wraz ze wzrostem temperatury na kotle termometr za pompą CO zaczął rosnąć. Po 15 minutach palenia, od rozpalenia kotła, zimnego kotła, temperatura za pompą CO pokazywała około 55 stopni, powyżej 50 na pewno. W pierwszej chwili nie wiedziałem, co się dzieje, bo takich temperatur to ten termometr za pompą CO nigdy nie widział. Obserwowałem po prostu dalej sytuację. Temperatura na kotle dalej rosła. Za pompą również temperatura dalej rosła, była w okolicach już około 50, nie wiem, tam 7, około tam mniej niż 60, ale około tam 57. I nagle załączyła się pompa CO i cała ta gorąca woda popłynęła na instalację. Po 40 minutach zaledwie od włączenia kotła miałem na grzejnikach już ponad 30 stopni. Po godzinie około 40 stopni. Po półtorej godziny na grzejnikach, uwaga, miałem już powyżej 50 stopni. Pierwszy raz tak miałem tak gorące grzejniki, że trudno było na nich utrzymać rękę. Pierwsze grzejniki, które znajdowały się najbliżej pieca, czy tam kotła, mimo iż mają kryzy ustawione na 2 sześciostopniowej skali, są gorące, bo grzeje już je sam kocioł bez pompy. I teraz, mając na grzejnikach powyżej 50 stopni, zmieniło się wszystko. Poprzednio miałem około 35 po około 3 godzinach. Moje długo wyczekiwane gorące grzejniki mam gorące bardzo szybko i w końcu grzejnik grzeje jak grzejnik, a nie jak podłogówka. Efektywność kotła w końcu przekłada się na efektywność cieplną na grzejnikach. I teraz temperatury na kotle są zbliżone do tych na grzejnikach. Właśnie o takie grzanie walczyłem od początku, ale nikt nie rozumiał mojego problemu.
Mam nadzieję, że komuś może mój film pokaże, że warto dociekać, drążyć temat, aby zrozumieć problem. Nie warto ślepo ufać fabrycznym nastawom, które ktoś wprowadził, bo są to tylko ustawienia fabryczne, które należy traktować jako wyjściowe i należy dopasować je do swoich potrzeb. Na sam koniec chciałbym dopytać posiadaczy regulatorów ACT 443 z funkcją ochrony powrotu, jak ustawić ten regulator, aby tak bardzo nie wychładzał powrotu. Dla przykładu mam ustawioną temperaturę ochrony powrotu, parametr S33 na 55 stopni, a po otwarciu zaworu temperatura potrafi spaść na powrocie nawet o 10-15 stopni, czyli nawet do 40 stopni. Co zmienić w ustawieniach, aby zawór tak mocno się nie otwierał? Histereza źródła ochrony powrotu ustawiona jest na dwójkę, parametr 3.13, a mimo to dalej zawór pozwala na spadki nawet do 15 stopni. Dzwoniłem trzykrotnie do działu technicznego, ale tam pracują osoby, powiedzmy specjaliści, którzy nic nie wiedzą. Ostatnio zgasiłem takiego specjalistę, pytając, gdzie ustawiamy temperaturę powrotu, to nie wiedział. Na moje pytania, jak zmodyfikować parametry stałych P, I i D od S28 do S210, czytają z instrukcji, co dana stała oznacza. Przepraszam bardzo, ale ja też umiem czytać i też mam instrukcję, ale to już szczegół. Dodając na sam koniec, że nie zaleca się modyfikacji tych ustawień. Ja ogólnie chciałbym po prostu lepiej zadbać o temperaturę powrotu, żeby nie było takich wahań. Pozdrawiam.